3 tygodnie po głośnej sprawie wyprowadzenia przez policję redaktora serwisu Nowy Sztum z sali urzędu, sołtys Czernina Kazimierz Barański opublikował oświadczenie mające pokazać oburzenie sołtysów na zachowanie dziennikarza, które podpisane zostało tylko przez część sołtysów, w tym dwójkę w ogóle nieobecnych na spotkaniu. W związku z tym zapytaliśmy sołtysa sztumskiej wsi, dlaczego podpisał się pod tym oświadczeniem.
Znaczy tam było to, że czy my zapraszaliśmy. No i tylko no też na tym tak wyglądało, że czy zapraszaliśmy.
Tylko.
Nie zapraszaliśmy nikt. No i to było to.
No i, ale pan nie jest oburzony postępowaniem dziennikarza, zachowaniem.
Wyłącz to.
Sołtysa Czernina i zarazem radnego Kazimierza Barańskiego, będącego twórcą oświadczenia, zapytaliśmy o jego treść, a także czy dziennikarz nie miał prawa nagrywać spotkania w celu zrobienia relacji dla mieszkańców z przebiegu spotkania osób publicznych, jakim są też sołtysi w publicznym miejscu dotyczącego ważnych inwestycji gminnych, jakim są drogi.
Powiem tyle, że podtrzymuję w całości swoje oświadczenie i uważam, że zebranie robocze typu spotkanie sołtysów nie musi być nagrywane. To jest moje zdanie. I 10, którzy też to oświadczenie podpisali, bo nikt nie pytał, tak, ale 10 z 18 podpisało to oświadczenie i nikt nas nie pytał, czy chciałby być filmowanym na takim roboczym spotkaniu, czy nie chciałby.
Z 18. Ale sołtysi są osobami publicznymi.
No. Dziękuję bardzo.
Zapytaliśmy sołtysa Kazimierza Barańskiego o to, czy sugerował sołtysom, że oświadczenie dotyczy tylko tego, że sołtysi nie zapraszali dziennikarza, a także o to, czy jednemu z sołtysów, który nie chciał podpisać, zarzucił brak swojego zdania.
Ja już więcej nie powiem. Możemy porozmawiać sobie bez kamery, ale więcej nie powiem, bo każdy...
Ale czy nie uważa pan, że mieszkańcy powinni widzieć, jak to się wszystko odbywa?
Czy zatem nie posunięto się do manipulacji?
Dziękuję bardzo.
Jedno jest pewne, iż kontrowersyjne działania wiceburmistrza i policji przyniosły Sztumowi niechlubną sławę i nieważne jak obecna władza będzie odwracać kota ogonem i na wszelkie sposoby zrzucać winę na dziennikarza, to nie poprawi tak szybko nadszarpniętego wizerunku.